Udało nam się już zdefiniować tło, możemy zatem przystąpić do ułożenia właściwych elementów strony. Ustawiamy teraz wyrównanie w poziomie i w pionie na środek i w tym miejscu wstawiamy tabelkę. Trzy wiersze i trzy kolumny. W polu szerokość wstawiamy szerokość właściwej strony. Jest to siedemset dwadzieścia osiem pikseli w naszym przypadku. Teraz w tabeli umieścimy odpowiednie obrazki. Wybieramy z menu opcję Insert, Image i szukamy odpowiedniego pliku. Wybieram odpowiedni plik i klikam OK. Jak widzicie, wstawił się w komórkę tabeli. Analogicznie postępujemy z pozostałymi obrazkami i umieszczamy je w odpowiednich komórkach tabelki. Najtrudniejsze do ułożenia jest menu, które składa się z kilku elementów graficznych. Musimy umieścić je w jednej komórce, ponieważ gdyby były ułożone w osobnych wierszach bądź w osobnych kolumnach, mogłoby się później poprzesuwać. Po kolei wybieramy poszczególne przyciski. Kursor umieszczamy na końcu i wciskamy z Shiftem Enter, tak żeby następny przycisk umieścił się pod spodem. Po umieszczeniu wszystkich przycisków możemy podejrzeć stronę w przeglądarce, wciskając klawisz F dwanaście. Jak widzicie, wszystko ładnie się ułożyło. Wstawiamy teraz tło pod przyciski. Aby mieć pewność, że jeżeli będzie dużo tekstu, to strona zachowa ciągłość tabeli, łącznie z jej, z jej elementami, takimi jak na przykład cień. Wybieramy odpowiedni plik, ten z cieniem po prawej stronie. Klikamy OK. Aby sprawdzić, czy plik został umieszczony poprawnie, wciskamy kilka razy Enter i podglądamy efekt w przeglądarce internetowej. Jak widzicie, cień się wydłuża, czyli wszystko jest OK. Teraz umieścimy grafiki w dolnej części tabeli.
Na koniec pozostał jeszcze cień po prawej stronie. W odpowiednim miejscu w tabeli umieszczamy plik z cieniem. Stronę możemy obejrzeć w przeglądarce internetowej. Wciskamy F dwanaście. Pozostało teraz tło głównego obszaru. Oczywiście wybieramy odpowiedni plik. Zawartość tej komórki wyrównujemy w pionie i w poziomie do środka. Wstawiamy kolejną tabelę, trzy wiersze, jedna kolumna o szerokości środkowego prostokąta w projekcie graficznym. Zaczniemy od wstawienia dolnego obrazka ze stopką adresową. Następnie wstawiamy część górną, wybierając odpowiedni plik. I pozostała środkowa część, którą umieszczamy jako tło. Jak widzicie, ramka jest za szeroka, dlatego zaznaczamy ją i zwężamy do szerokości obrazka. Widzimy teraz, że po dodaniu kilku enterów, czyli na przykład kilku linijek tekstu, tło powiela się. Możemy zobaczyć to w przeglądarce internetowej. Można też zauważyć, że menu zostało automatycznie zsunięte w dół. Aby temu zapobiec, wyrównanie w komórce z menu musimy zmienić na do góry. Zaznaczamy odpowiednią komórkę i ustawiamy top. Teraz widzicie, już jest wszystko w porządku. Zauważcie, że odstępy po bokach i na górze nie są sobie równe, dlatego zastosujemy pewien trik, żeby to poprawić. A zatem wstawimy obrazek z tła szerszej tabeli i nadamy mu wysokość pięć pikseli.
Teraz możemy podejrzeć w przeglądarce, jak wyglądają te odstępy. Efekt nie jest jeszcze zadowalający, musimy zatem przejść do programu i przełączyć się na tryb kodu. Niepotrzebnie wstawił się w tym miejscu Enter i dlatego musimy go zlikwidować. Jak widzicie, teraz jest już wszystko ok. Właściwie szkielet strony jest już gotowy, możemy przejść do podmiany przycisków.